Siemano, powiem wam tak, teraz siódemeczka T dwadzieścia pięć A T. Powiem wam tak, linia to E trójeczki. <laughs> Powiem wam tak, najbardziej się boję tych czołgów. Powiem, że bardzo, są bardzo i to bardzo wolne. Zobaczymy, jak w ogóle ten, w ogóle ten czołg jest. <clears throat> Czy fajnie będzie mi się grało, czy nie. Tym czołgiem będę grać pierwszy raz niszczycielem siódmego poziomu. Yy, powiem wam tak, jestem w ogóle ciekaw, yy, jaki ma w ogóle pancerz, nie? Yy, kadłub. Przód sto dwadzieścia jeden, boki siedemdziesiąt sześć, tył trzydzieści osiem. Nawet, nawet. Tylko teraz takie pytanie, jakie działo tutaj wziąć? Wiecie co? Zagram tak. Mm, pierwszą pitewkę tym działem, potem zagram tym, nie? I trzecią, jak będą fajne pitewki, jeszcze, jeszcze raz zagramy tym działem, tym drugim, nie? Dobra. Wyposażenie mam takie. Co jakoś jak ustawiłem, nie wiem, czy wziąć siatkę, czy nie, no zobaczymy, nie? Tylko sobie amunicję trochę dodam. Dobra, nice. Yy, nie wiem. To czy to? <clears throat> Sorry, chrypka. Dobra, pierwsza pitewka. No i jestem ciekaw, jaka w ogóle ta pitewka będzie, nie? W ogóle jestem ciekaw, jaki w ogóle to jest taki czołg, czy on potrafi odbijać, czy nie. Nie wiem, zobaczymy, jaka w ogóle będzie pitewka, jak będzie pite-, yy, mapka, yy, która no będzie no, no słaba, nie? Żeby nie pokampić czy, czy coś. To nie wiem, chyba bym podjechał na ciężkie. Bym, nie wiem, próbował się wymieniać. Nie wiem, no zobaczymy, nie? Tylko wiecie, co jest dziwna sprawa? Czy tak, szóstka, piątka. Tak długo czekałem, żeby nie wylosowało ludzi do teamu. I widzę, że siódemka to, to samo jest. Nie, nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, może ludzie nie chcą grać. Dzisiaj mam straszny dzień. Jak coś, to przepraszam. Nie mogę się przesunąć. Palnięty kabel, o, dobra. pięć sekund prawie ładujemy. Tam, no, cztery, dziewięć. Nawet, nawet spoko jest. Pamiętam tą mapkę, nie wiem. Jak ktoś pamięta tą mapkę i, i grał w tych czasach, co, co ta mapka jeszcze była, to, to możecie napisać w komentarzu, co wam się bardzo bardziej się podobało. Miasto, czy tam ten, ten, ten dół.
Ja zawsze lubiałem grać w miasto, bo fajnie się tutaj można było ten ustawić. Ała! Tyły mam. Uważać. Polak jest nawet. Ten... Kto by się spodziewał? Ja nie. Uważać. Nice. Tylko dla mnie ta pitewka jest bardzo ciulowa. Teraz tak patrzę. Moi powinni troszeczkę bardziej agresywnie tutaj zagrać, ale oni nie wiem. Dobra. Ojejaj. Nie. Po prostu męka na, narodowa, nie? Nie wiem, no. Ten tutaj kampi. No, próbow- no próbowałem, nie? Moim zdaniem y, oni mają tutaj taki problem, że nie, nie umią przebijać. Dlatego oni tutaj przegrali. No. Nie no, to, to, te pitewki w, w tym Blitzie, no są paskudne, powiem wam, naprawdę. No. Tylko wiecie co? Pamiętajcie, zawsze miejcie golda, nie? Niektórzy nie chcą wozić golda i potem są przegrane pitewki, bo nie umią przebić czołgu. Nawet te głupie te dziesięć tak sztuk goldzika mieć i będzie git, nie?
tysiąc dziewięćset zrobiłem. Siódemko, nieźle, powiem wam, nie? No to jeszcze zrobiłem wykryto. Przeciwnika, jest git, lecimy dalej. <clears throat> Aha, miałem zagrać yy... teraz tym drugim działem, nie? Dobra. Tamte działo nawet, nawet powiem wam, spoko było. Bardzo szybko ładował. Znowu chrypka. Na tej mapie bym, <laughs> nawet jakbym kampił, z daleka bym na, nawalał, to bym i tak i tak od boku dostał. Tylko to była paskudna sprawa. Nie wiem, czy dobrze zagrałem. Czy, nie wiem, jakbym kampił, nie wiem. Tylko kuźwa na tej mapie ciężko byłoby kampić. Powiem wam tak, jak drużyna nie umie przebić jednego czołgu, no to już jest G G, nie? Od razu G G. Ale czasami to jest wina, że ktoś nie wozi golda, nie? Tam kilka razy tak zauważyłem, że ten... No, nie chcą mieć golda, nie? Potem płaczą, że nie umią przebić czołgu, nie? Ale długo. Ale faktycznie bardzo mało ludzi gra. Siódemką, szóstką, no piątką to już całkowicie też, nie? Nie wiem, jak chciałem grać na szóstkach, to chyba czekałem cztery minuty albo pięć. Teraz każdy gra na dychach, albo na dziewiątkach, albo na ósemkach. Ale powiem wam, na ósemkach też troszeczkę musiałem czekać. To jest wina W G, bo ludzie już, nie wiem, przestali expić czołgi na zwykłych bitewkach, tylko robią te na trypach, nie? To, to, dlatego to jest taka, nie wiem, paskudna sprawa. Ja uważam, że tryb jest od tego, żeby zarobić na czołg, a nie expić. Dwie minuty już leci. Zaraz będzie trzecia minuta.
Poczekamy to, trze- do trzeciej minuty, nie? Jak coś to reset zrobię. Dobra. Niby stoją w kolejkach, ale nie ma ludzi, kurwa, do grania. No, w końcu. <clears throat> Te działo ładuje siedem dwa. To powiem wam, nie jest źle. Tamte działo nawet było fajne to celowania, bo ten celownik taki, taki fajny, fajny był. Nawet. Nie wiem, ustanę tu, może yy, przeciwnik się pokaże. On tam już jest. Jeden. Ojej, zobaczcie, co tam się dzieje. Tamten już ginie. Ten jest na hita. Ten ma pięćset, no to jest na dwa hity od siódemki. Ja pierdolę. Jak coś to przepraszam, że przy, przyklinam, ale jak ja widzę takie, te, takie coś, to aż mi się już nie chce, nie? Po prostu. Naprawdę. Aha. Ja mam spota, czai to co? A ja nie wiem. Żarówkę dostałem? Nie no, żadnej pomocy nie będę mieć. No to powiem wam, pitewki nawet, nawet spoko są. Nawet spoko, chciałem im tutaj pomóc, nie? Jeszcze trzecią zagram, powiem wam. <clears throat> Wiecie co? Popełniłem błąd. Chciałem im pomóc, tylko ja nie wiedziałem, że oni tak szybko zginą. Naprawdę, bardzo szybko zginęli tutaj.
On stoi. No, patrzymy, nie? Może to ugra. Ale naprawdę ten Blitz coraz gorszy się robi. Kiedyś się dało nawet grać, nie? Ale teraz taka taka patola jest. Ojej. Ojej. Jeszcze ten jest cały. Jak coś, to przepraszam, nie? Że, że są takie pitewki. Nie wiem, popełniłem błąd. Jakbym wiedział, że oni tak szybko zginą, ja bym tam nawet nie podjeżdżał. Ale są takie pitewki, nie? Powiem wam tak, ja bym to mógł wyciąć, dać jakąś powtórkę, ten, ale bez sensu, nie? Musicie też zobaczyć, że nie zawsze da radę wygrać, nie? Yy, albo ci, co chcą, nie wiem, zacząć Blitza grać. Powiem wam tak, jak macie lepszy sprzęt, idźcie od razu na, na dużego, nie grajcie Blitza, nie? Naprawdę, bez sensu to jest. <clears throat> Nie, niektórzy mówią, że lepiej grać w Plutonie. No to, no faktycznie, no, ale czasami, nie wiem, ktoś przychodzi z roboty, ze szkoły, chce sam se pyknąć, no to, no to żeby było, nie wiem, coś fajnego, ale czasami no nie da się. No tutaj spróbuję ten zagrać, żeby taka fajna pitewka była, nie? Naprawdę. Ale zobaczymy, czy w ogóle tak będzie. Czemu ten cały team się razem trzyma? Ale coś się dzieje? Hm, Light se wjechał. To ma być spot, nie? No powiem wam, no spot będzie zajebisty. Ojej, no ale tam kampią. Ja pier... Przepraszam.
Tam ktoś stoi, nie wiem kto nawet. No, nie mogę. Kampią. Są na górkach. Nice. Ja mam dwa lighty, które nic nie robią, no. Jak coś. Ładnie dostał. Nie, no po prostu to jest kpina. Ja cię kręcę, nie da się. Ja mam lighty, które nawet nie, nie robią spota, powiem wam. Naprawdę. O, dzięki Bogu. Nie wiem, burzak by... Wejdzie w niego? No. <laughs> Mamy lighta, nie? Jak coś. Trzeba go wykorzystać trochę. Tak jak mówiłem, nie? Kampią. Na górkach. No, ziomek, przebijaj go.
Dobra. Ja nie stój tak, proszę cię. <clears throat> Próbuj się cofnąć. <clears throat> Sorry, chrypka. Boże święty, odsuń się ode mnie. Sprawdź tutaj ten sektor. Proszę cię, on nas objedzie ten. On nie umie go nawet przebić. Ja bym go zostawił. Nie, nie jedź, nie jedź tam, proszę cię. No sorry, już G G jest. Nie wiem, zapomniałem. Odsuń się, nie. Bot. To jest ku... A to G G. Dostał, dostał. Tylko ja nie wiem, czy, ma, czy on jest ode mnie na hita, nie wiem. Teraz tak. <clears throat> Nie wiem. Grać na... Na remisa grałem. Powiem wam. <clears throat> Pierwsza klasa, cztery tysiące. Powiem wam tak, ten czołg nie jest zły, nie? Tylko team jest bardzo mm, słaby. Bo yy, o co mi chodziło? Żeby Skoda troszeczkę stała z tyłu. Ja bym próbował, nie wiem, przebijać, bo bałem się, że ten typek podjedzie do nas. Jak yy, on chyba nawala, nie wiem, dwieście piętnaście? dwieście trzydzieści? Jakoś tak, powiem wam, nie? Ale powiem wam tak. Ta bitewka jako jedyna jest spoko, nie? Jak komuś się spodobało, łapeczka w górę, sub i komentarz, powiem wam, nie? Ja już mam na, na razie dość, powiem wam, naprawdę dość. Narka.